Witamy Was serdecznie tym razem z Pokhary. Przyjechaliśmy tutaj dwa dni temu w celach turystycznych, ponieważ czekamy na projekt od inżyniera, oczywiście projekt szkoły w Bakrang sześć. W tym czasie chcemy trochę pozwiedzać. Możecie w tej chwili zaobserwować wielkie pranie w Nepalu. Dzisiaj jest sobota, a więc jedyny dzień w tygodniu, który jest wolny od pracy. Ten dzień Nepalczycy wykorzystują właśnie na robienie prania w pobliskich rzekach i strumykach. Zażywają tutaj również kąpieli, myją swoje ciała i włosy. Bardzo ciekawe jest to, że w pobliżu tych rzek i strumieni, gdzie Nepalczycy piorą i myją swoje ciała, leżą również dzikie wysypiska śmieci, które tak naprawdę w Nepalu można zaobserwować um, co kawałek. Jest to zupełnie naturalne, tak samo jak robienie prania w rzekach i strumykach.